Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Piasta Żmigród z Polonią Nysa. Spotkanie zakończyło się wygraną gospodarzy cztery do zera. Są z nami szkoleniowcy obu drużyn, pan Marek Byrski, trener Polonii Nysa oraz Marcin Foltyn, trener Piasta Żmigród. Poproszę teraz obu szkoleniowców o krótkie podsumowanie tego spotkania. Zaczniemy od trenera gości.
No cóż, ciężko powiedzieć coś po takiej wysokiej porażce. Natomiast no myślę, że ten mecz miał kilka takich faz. Myślę, że pierwsza, pierwsze gdzieś trzydzieści minut do straty bramki mecz był w miarę wyrównany. Z obydwu stron gdzieś były sytuacje bramkowe, coś się działo. Natomiast gdzieś po, po, po stracie, po stracie tej pierwszej bramki w naszym zespole prysło, za chwilę padła, padła druga bramka, co zdecydowanie zespół podłamało. Wiadomo, przegrywamy dwa zero, ciężko się podnieść na wyjeździe. No, próbowaliśmy różnych roszad, zmian w składzie, w ustawieniu, żeby ten wynik zmienić. Natomiast no wyszło jak wyszło, skończyło się cztery zero, aczkolwiek uważam, że z przebiegu meczu ten wynik był za wysoki.
Dziękujemy za tą wypowiedź, a teraz o podsumowanie meczu poprosimy trenera Marcina Foltyna.
Witam Państwa. No, dla nas bardzo ważne zwycięstwo. Dalej jesteśmy, że tak powiem, w grze o to utrzymanie i jest to pierwszy kroczek z tych, z tych ważnych meczów w końcówce sezonu, który przed nami. I cieszę się bardzo, że udało nam się wygrać. Tak jak trener powiedział, Polonii cztery zero chyba za wysoki wynik, patrząc, patrząc na przebieg meczu, ale znowu wykazaliśmy się skutecznością w meczu u siebie, bo tak samo było z Zieloną Górą. I to cieszy, to cieszy. Na pewno można było się pokusić o jeszcze lepsze rozegranie kilku sytuacji i stworzenie sobie więcej sytu- sytuacji bramkowych, może strzelenie jeszcze bramki, no ale znowu gdzieś nam zabrakło trochę spokoju albo dokładności. I to, co mnie martwi, to to, że pierwsza połowa na pewno była lepsza w naszym wykonaniu, a w drugiej kompletnie żeśmy się pogubili, oddaliśmy inicjatywę i, i, i zdecydowanie, zdecydowanie ten mecz gorzej wyglądał w naszym wykonaniu, ale cieszę się, że udało nam się to wybronić tak naprawdę poza ostatnią sytuacją, w ostatniej minucie, gdzie zawodnik Polonii był sam na sam z Józkiem, to nic tam nie, nie działo się tak wielkiego pod naszą bramką i to jest najważniejsze. Wiadomo, jesteśmy w takiej sytuacji, jakiej jesteśmy i może, może za jedno jeszcze czy dwa zwycięstwa, jeżeli uda nam się wygrać, może więcej spokoju, będzie pewności siebie i lepiej ta gra będzie wyglądała. Na dzisiaj najważniejsze są punkty, mieliśmy je wyrwać, wyszarpać, udało nam się i z tego się bardzo cieszymy.
Dziękujemy i za chwilę zapraszamy do nas zawodników obu drużyn.
Są z nami zawodnicy obu drużyn, Adrian Błaszkiewicz z Polonii Nysa oraz Jakub Trojanowski, zawodnik Piasta Żmigród. Teraz poproszę obu zawodników o krótkie podsumowanie tego spotkania. Zaczniemy od Kuby.
Pierwsza połowa, mieliśmy kilka sytuacji, zdobyliśmy dwie bramki. Yy, Mieliśmy problem z budowaniem akcji. W drugiej połowie oddaliśmy inicjatywę Nysie i też mieli swoje sytuacje. Najważniejsze dzisiaj, że zagraliśmy na zero z tyłu i widzimy się w Rybniku i walczymy o kolejne trzy punkty.
Dziękujemy Kubie. A teraz o podsumowanie meczu poprosimy Adriana.
Był to dla nas bardzo ważny mecz, który w przypadku zwycięstwa pozwoliłby nam zachować dalsze szanse na, na utrzymanie się w trzeciej lidze. Nie udało się. Wysoka porażka. Ten mecz mógł się zupełnie inaczej potoczyć, ale możemy mieć pretensje tylko do siebie, ponieważ po stracie pierwszej, drugiej bramki ciężko cokolwiek było zrobić, tak jak wcześniej wspomniał trener. I, no i po prostu ten wynik był niekorzystny dla nas. Jesteśmy bardzo smutni i zawiedzeni, bo bardzo nam zależało, żeby tutaj zdobyć jakieś punkty i, i grać nadal o, o to miejsce dające utrzymanie. No, pozostało nam jeszcze bodajże pięć meczy. Zrobimy wszystko, żeby jeszcze zebrać jakieś punkty i, i, i grać dalej do końca, no bo nic nam już więcej nie zostało tak naprawdę.
Dziękujemy. Zapraszamy wszystkich na kolejne domowe spotkanie Piasta. Już trzeciego czerwca zagramy tutaj u siebie o godzinie szesnastej z, ze Stalą Brzeg. Dziękuję.